Jedenasta niedziela zwykła roku A. Zieloność, zwyczajność, nie jakiś czas wielkich świąt. Tak, są święta, każda niedziela jest uroczystością. Ale zwyczajność ma w sobie coś pięknego. Nieraz w zwyczajności Bóg przemawia mocniej niż przez wielkie obchody, wielkie uroczystości, wielkie święta. Spójrzmy na czytania tej niedzieli w kluczu o Bogu, o człowieku i o nadziei. Czy Bóg jest jak orzeł? Właśnie sam Bóg w Biblii mówi o sobie do Izraela: wyście widzieli, jak was niosłem na skrzydłach orlich. Podobno z orłem jest tak, że kiedy uczy młode latać, kiedy widzi sobie, że sobie nie radzą, bierze je rzeczywiście na swoje skrzydła, żeby sobie nie zrobiły krzywdy. Widzieliście, jak się wami opiekowałem, widzieliście, jak was chroniłem, chroniłem przed upadkiem. Możecie zawrzeć ze mną przymierze, wyście widzieli, jaki jestem potężny, widzieliście, co wam mogę zaoferować, ale jeśli będziecie wierni temu przymierzu, wszystko będzie w porządku. Tylko czy chcecie? Wydaje mi się, że z podobnym przymierzem przecież zwrócił się, propozycją przymierza zwrócił się Bóg do każdego z nas. Na mocy Chrztu Świętego uczestniczymy w przymierzu, które Syn Boży Jezus Chrystus zawarł z Bogiem, między Bogiem a ludźmi na Golgocie. I Bóg jest tym, który oferuje nam znacznie więcej, niż my możemy Mu w zamian dać. My mamy być wierni temu przymierzu, mamy żyć przykazaniem miłości, ale przecież to jest dobre prawo, słuszne prawo, najlepsze z możliwych. A Bóg obiecuje nam to życie, życie z Nim, ale i życie wieczne. Bóg jest dobry, Bóg opiekuje się nami, chce dla nas jak najlepiej. Takiego Boga mamy. Kiedy czytam Ewangelię tej niedzieli, myślę o tej prawdzie, jaką niesie ze sobą o człowieku. Oto Jezus powołuje uczniów. Mówi: żniwo wielkie, robotników mało, proś, aby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wybiera dwunastu, posyła ich, mówi, że mają uzdrawiać, wypędzać złe duchy, nawet wskrzeszać. Wchodzą w misję samego Boga, wchodzą w misję Chrystusa.
On chce ich jako współpracowników. No i tak sobie myślę, my ludzie często może się nam wydawać, kim my jesteśmy wobec Boga. Jesteśmy tacy mali, że On tam niech swoje robi, a może jacyś wielcy, wspaniali mogą być Jego współpracownikami, ale my? Tymczasem my, zwyczajni ludzie, tak jak zwyczajnymi byli do pewnego momentu apostołowie, Bóg też potrzebuje naszej pomocy. Myślę o wychowaniu w rodzinie, o tym wszystkim, co się dzieje w rodzinie. Myślę o tej pracy, którą wkładamy w naszych miejscach pracy, w pracy dla, dla dobra innych ludzi. Myślę, że te sytuacje stwarzają w rodzinie może więcej, ale w miejscach pracy także okazję do tego, żeby być świadkami Chrystusa. On potrzebuje naszej pomocy, On potrzebuje naszych, naszego zapału. Może poradziłby sobie sam, ale chce, żebyśmy byli Jego współpracownikami. Jesteśmy dla Niego ważni, nie tylko pionkami, które mają tam spełniać jakieś Jego przykazania i zauważy nas dopiero, kiedy te przykazania łamiemy. Nie, On liczy się z nami tu i teraz, On traktuje nas poważnie. A o nadziei, to jak czytam fragment z listu do Rzymian przewidziany na ten dzień. Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami, przypomina święty Paweł. Przypomina chyba także tym wszystkim, którzy, którzy jakoś czują się niegodni, którzy czują się, no mówią, jak Bóg może mnie, grzesznika, kochać. Bóg mnie, który jestem grzesznikiem, umiłował tak, że oddał swojego Syna za nas. Za nas został ten Syn zabity na krzyżu. Jeśli taką ofiarę poniósł dla nas, kiedy byliśmy grzesznikami, to tym bardziej możemy być pewni, że tej miłości nie cofnie, kiedy jesteśmy już usprawiedliwieni z tych grzechów, kiedy staramy się żyć blisko Boga, kiedy staramy się żyć jak najlepiej. Bóg jest dobry, nikim nie gardzi. Do takiego Boga się zbliżamy, nie do Boga, który stawia wymagania nie do zrealizowania. Zbliżamy się do Boga, który w zasadzie chce jednego: miłości, poważnego traktowania, te próby wpisania się w styl samego Boga, tego dorastania do tego, by być świętymi jak On, by być doskonałymi jak On, po prostu by być jak On.